Wagnerowcy w dalszym ciągu skupiają się na granicy. Z informacji wynika, że setki najemników przygotowują się do wkroczenia do Polski. W sercu Europy narasta napięcie. Kulturowe i demograficzne bariery stawiają pod znakiem zapytania integrację z uchodźcami. Niemiecka klasa średnia w kryzysie. Rodzice zmagają się z decyzją, która może zmienić przyszłość ich dzieci. Po latach izolacji największe miasto bez kolei świętuje. P K P nawiązuje długo oczekiwane połączenie kolejowe na mapie Polski. A my się zastanowimy, jaki to ma związek z wyborami. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy, zachęcam do zostawienia łapek w górę, jeśli nasze treści Wam się podobają, no bo to jak najbardziej nam pomaga. Po prostu im więcej reakcji, czy to komentarzy, udostępnień, czy łapek w górę, no to mamy lepsze zasięgi, to z Facebooka i z YouTube'a, dlatego jestem Wam cholernie wdzięczny za każdą reakcję, jakakolwiek by ona nie była. No i co? Lećmy z pierwszym tematem.
Najemnicy grupy Wagnera prowadzą obecnie symulację wtargnięcia na teren Polski, informuje Ukraińskie Centrum Narodowego Ruchu Oporu. Działania mają zmusić polską armię do stałej gotowości i rozciągnięcia ściśle patrolowanej strefy. Według informacji uzyskanych przez Centrum Narodowego Ruchu Oporu wynika, że w działaniach udział bierze około dwustu pięćdziesięciu bojowników prywatnej armii Jewgenija Prigożyna. Symulacje odbywają się w rejonie Piszczatki w obwodzie brzeskim. Blisko dwustu pięćdziesięciu bojowników przeprowadziło manewry wzdłuż granicy w celu rozciągnięcia polskich wojsk. Takie działania Rosjan wskazują na operację psychologiczną mającą na celu zaognienie sytuacji, napisano w komunikacie. Wcześniej analitycy Centrum Narodowego Ruchu Oporu alarmowali o możliwości wykorzystania grupy Wagnera do wywarcia presji na obywateli krajów Europy Środkowo-Wschodniej, czym odciągnęliby uwagę od wojny w Ukrainie. Według doniesień ekspertów Amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną, część najemników grupy Wagnera wyjeżdża z Białorusi. Powodem ma być kwestie finansowe.
No i znowu grupa Wagnera stała się tematem do rozmów. Powodem jest ich rzekome ćwiczenie wkroczenia do Polski, ale patrząc głębiej, sytuacja jest znacznie bardziej złożona i nieoczywista. Bo pierwsze doniesienia mówiły przecież o tym, że grupa Wagnera opuszcza Białoruś i wkracza do Rosji, a powód? Brak finansowania przez Aleksandra Łukaszenkę. Takie informacje podał Amerykański Instytut Studiów nad Wojną, ale czekajcie. Potem okazuje się, że analiza zdjęć satelitarnych ma pokazywać, że najemnicy wciąż są na Białorusi i ćwiczą wkroczenie przez polskie granice do NATO, do krajów natowskich, na nasze ziemię. Jakie to niespodziewane, co? No kto by się spodziewał, że informacje o zwrocie Wagnerowców Może być zachodnią propagandą. A, mówiłem o tym parę dni temu. Ale co z informacjami o tym, że Wagnerowcy ćwiczą wkroczenie do Polski? Czy to jest celowa dezinformacja, czy może prawdziwe działania? Bo oczywiście chodzi tu o wywarcie presji na Polsce i innych krajach Europy. Ku temu nie ma żadnych wątpliwości, bo przecież takie testowanie gotowości naszych wojsk dzieje się praktycznie notorycznie obecnie. Taki teścik na NATO, jak zareagujemy. I szczerze mówiąc, bardzo niepokojące staje się to, że takich testów naszej gotowości jest teraz od cholery. I nie wychodzimy tutaj z tych testów obronną ręką. Przecież białoruskie helikoptery sobie latają po naszej granicy, rakiety wkraczają sobie do pol- na polskie granice i to nawet na, praktycznie pod Niemcy w jednym przypadku, o czym dowiadujemy się zupełnie przypadkiem, bo ktoś się na to natknął, a e, polska armia albo nie miała o tym żadnej informacji, albo ukrywała te fakty przed nami. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Mamy jeszcze naszą Straż Graniczną, która codziennie przecież mówi o tym, jak jest dobrze, jak jest super, że było oczywiście tam kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset nawet prób przedostania się przez naszą granicę poprzedniego dnia e, i spoko, ale nie informują o tym, bo pewnie nie mają po prostu takiej <laughs> informacji, ile tych prób okazało się skuteczne. O tym dopiero wiemy później do jasnej cholery od Niemców, którzy teraz już chcą wprowadzić kontrolę na granicy z Polską i ta sytuacja się zaognia. I według niektórych przedstawicieli landów niemieckich, zwłaszcza tych na, e, przy naszej zachodniej granicy, czyli przy ich wschodniej, że sytuacja ich zdaniem w Polsce po prostu wymyka się, wymyka się spod kontroli. Ale mamy informację z Łotwy. Szef Łotewskiej Straży Granicznej twierdzi, że najemnicy z grupy Wagnera mogli próbować przekroczyć granicę. Jeśli to prawda, to oznacza, że Wagnerowcy nie tylko ćwiczą, tylko już teraz działają w praktyce. No i warto też zwrócić uwagę na to, że grupa Wagnera werbuje ludzi nie tylko z Rosji, i nie tylko z Białorusi, ale też chociażby z krajów afrykańskich. Dokładnie z tych krajów, których obywatele w ilościach co najmniej kilkunastu tysięcy sztuk stacjonują od dwóch lat przy naszej granicy.
I to wszystko zostało kompletnie zniszczone. To jest plac, na którym gromadzili się ludzie. Wiecie, jaki jest najbardziej przykry widok tych
W mojej ocenie główne zagrożenie związane z taką liczbą uchodźców wiąże się z demografią i kulturą. Jeśli nie mogą się zintegrować ze społecznością Libanu, to myślę, że nigdy nie będą w stanie zintegrować się z Europą. Syryjczycy powinni wrócić do swoich domów, bo tam jest ich ojczyzna i przyszłość, ocenia w rozmowie z Polska Press libański parlamentarzysta i były minister spraw społecznych Libanu, Pierre Bouassi. Gdy byłem ministrem, to sprawy syryjskich uchodźców należały do moich obowiązków. Kiedy w Syrii wybuchła wojna i do Libanu zaczęli przybywać uchodźcy, to przybywali oni ze względów bezpieczeństwa, nie politycznych czy ekonomicznych, ale w tej chwili przebywają w Libanie wyłącznie ze względów ekonomicznych, ponieważ otrzymują wsparcie od społeczności międzynarodowej i oni nie wrócą do domów, dopóki to wsparcie będą otrzymywać. Kiedy byłem ministrem spraw społecznych, w Syrii wciąż trwała wojna i mówiłem, musimy iść dwutorowo. Jedno to aspekt humanitarny i nasze wartości szacunku dla godności ludzkiej, ale drugie to libański interes narodowy. Uchodźcy są realnym zagrożeniem dla Libanu w kwestii demograficznej, ale również dla naszej infrastruktury. Dodajmy, że mamy najwyższy na świecie wskaźnik uchodźców na mieszkańca. Teraz sytuacja w Syrii jest spokojna. Społeczność międzynarodowa musi przestać ich finansować w Libanie i muszą wrócić do domu dla Libanu i dla siebie, bo nie mają w Libanie przyszłości, więc niech wrócą do domu. Syria to ich ojczyzna, to ich kultura, ich wsie i miasta i tak dalej. Tam jest ich przyszłość, nie w Libanie. W mojej ocenie główne zagrożenie związane z taką liczbą uchodźców wiąże się z demografią i kulturą. Jeśli nie mogą się zintegrować ze społecznością Libanu, to myślę, że nigdy nie będą w stanie zintegrować się z Europą. Oczywiście jako libański parlamentarzysta nie chcę ingerować w decyzje Europejczyków. Jednak integracja i adaptacja różnych kultur, religii i zwyczajów nigdy nie była rzeczą łatwą. Myślę, że w Europie jest wiele przykładów niepowodzeń integracyjnych. Czy Wagner werbowałby syryjskich uchodźców? Nie wiem, ale myślę, że Wagner, jak każda inna grupa najemników, werbowałby każdego, kto jest gotów walczyć i umrzeć za pieniądze. Wszyscy musimy być uważni, bo każdy syryjski mężczyzna miał przeszkolenie wojskowe i wie, jak używać broni.
A mieszkańców wszyscy są skupieni po prostu, wiecie, w jednym mieście, no bo całe wszystkie te wioski na prowincji są wyludnione.
Nie od dziś wiadomo, że Liban, chociaż taki malutki, jest wielkim graczem w regionie. Przyjął ogromną liczbę uchodźców z Syrii, a jednocześnie boryka się z niestabilnością polityczną i ekonomiczną wewnątrz. Ale dlaczego w ogóle ten kraj postanowił przyjąć tak wielu uchodźców? Z czystego, nie wiem, altruizmu? No a może akurat to kalkulacja ekonomiczna, bo przecież uchodźcy otrzymują wsparcie od społeczności międzynarodowej. Dokładnie przeciwnie do uchodźców w Europie, których to my utrzymujemy. Jednak nie wszystko jest takie proste, bo wojna w Syrii pozostawiła za sobą ogromne zniszczenia. Greko-katolicki arcybiskup Homs mówi o potrzebie odbudowy kraju i wsparcia dla powracających uchodźców. Tych, którzy choć chcieliby wrócić do domu, często po prostu nie mają nawet do czego wracać. Ale wracając do Libanu, to ten kraj, którego mieszkańcy, niezależnie od wyznania, cierpią na skutki sąsiedniej wojny.
I ten kraj doświadczył także ataków terrorerro, takich jak ten w Al-Ka w dwa tysiące szesnastym roku. Z jednej strony Hezbollah, który pomimo wsparcia dla rządu syryjskiego w walce z państwem islamskim cieszy się szerokim poparciem w kraju, a z drugiej strony brak jakiejkolwiek racjonalnej wizji przyszłości w pokoju. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego sytuacja w Libanie jest aż tak skomplikowana? Może to przez jego wielowyznaniowy charakter, a może przez skomplikowane układy geopolityczne i sąsiedztwo z takimi krajami jak Syria czy, no właśnie, Izrael. Sytuacja pomiędzy Libanem a Syrią jest podobna do naszej z Ukrainą. Są tu też dlatego, że jest bezpieczniej, że dostają pieniądze, mieszkania, chociaż jak ostatnio rząd trochę to ukrócił, no to zaczęli wracać na Ukrainę. Albo dalej na zachód. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, a my lecimy do Niemiec.
Sondern schon wirklich ähm, eben nass machen, einseifen, Haare waschen und so weiter und dann wieder abduschen.
Jeden na czterech szefów małych i średnich przedsiębiorstw w Niemczech myśli obecnie o rezygnacji. Tak wynika z nowego sondażu. Problemem jest nie tylko sytuacja kadrowa. Wysokie koszty energii przysparzają także problemów przedsiębiorcom. Nie mogę tego zrobić mojemu synowi, mówi kierownik hotelu. Michael Bauer oddał życie w Niemczech. Kilka tygodni temu przeprowadził się do Austrii i wkrótce chce ubiegać się tam o obywatelstwo. Dla sześćdziesięciotrzylatka jest jasne, że w Niemczech jest zbyt wiele kłopotów, aby chciał tu dłużej mieszkać. Bauer jest właścicielem trzech hoteli w dużym mieście w Hesji. Teraz wystawił jeden z nich na sprzedaż, jak mówi Focus Online w wywiadzie. Nazwisko Bauera jest inne i nie chce czytać swojego prawdziwego imienia w internecie. Temat jest zbyt drażliwy, zbyt wielki jest jego strach przed wytrąceniem z równowagi własnych pracowników. Nowy właściciel ma przejąć około czterdziestu pięciu pracowników, jeśli wszystko pójdzie dobrze. I to pomimo faktu, że Bauer teoretycznie miałby następcę. Mam syna, ale nie mogę mu tego zrobić, mówi. Istnieje wiele powodów, dla których sprzedaje swój największy hotel. Bauer mówi, że koszty energii podwoiły się, ale nie można ich przerzucić na gości. Nie dostajemy już niewykwalifikowanych pracowników, nikt nie chce tego robić. Przedsiębiorca wyjaśnia, jak poważna jest sytuacja od miesięcy. Moja żona i ja regularnie sprzątamy również pokoje, ponieważ zwolnienie chorobowe nie podlega rekompensacie.
Ja, mit den Kindern was Schönes unternimmt, dass man mal auch einen Urlaub macht, so diese Dinge eigentlich, dass man glücklich ist. Und ich glaube, dass das hier immer mehr
Nie mogę tego zrobić mojemu synowi, mówi pewien właściciel hotelu z Niemiec. Chwila, z Niemiec? Ale czy nie jesteśmy teraz w Polsce? Sytuacja w Niemczech jest aż nazbyt podobna do naszej. Firmy upadają, ludzie rezygnują, a niewypłacalność staje się codziennością. Wiemy dobrze, jak to jest. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Polsce upadło aż sto pięć firm. Jest to wiele więcej niż w zeszłym roku. Hotelarz z Hesji, którego historia jest opisana w tym artykule, jest jednym z wielu, tak jak wielu polskich przedsiębiorców. Tak samo on musiał walczyć z rosnącymi kosztami energii, brakiem pracowników, biurokratycznymi przeszkodami, ale nie tylko Niemcy i Polska borykają się teraz z tymi problemami.
W całej Europie słyszymy o firmach, które nie są w stanie przetrwać, o ludziach, którzy rezygnują ze swoich pasji, gospodarkach, które nie są już tak silne jak kiedyś. No i zastanawiam się, czy nasz świat jest teraz po tej pandemii, kiedy wyzdrowiał, nie jest przypadkiem bardziej chory niż zdrowy. Wydaje się, że jesteśmy świadkami nie tyle rewolucji gospodarczej, co raczej regresu, gdzie, po, gdzie podziała się ta iskra przedsiębiorczości, której przecież doświadczyliśmy chociażby przy transformacji gospodarczej. No niestety po części została zeżarta przez bezsensowne restrykcje, lockdowny, nadmierną biurokrację i lewacką kulturę.
Wydawać by się mogło przecież, że wcale tak nie jest. Stojąc na dworcach w większych miastach, co chwilę słyszymy komunikat o przyjeździe czy odjeździe kolejnych składów.
W czwartek spółka P K P Polskie Linie Kolejowe Spółka Akcyjna podpisała dwie umowy z wykonawcami prac projektowych w ramach przywrócenia połączenia kolejowego z Jastrzębia-Zdroju do Katowic. Jastrzębie-Zdrój to największe polskie miasto, do którego nie dojeżdżają pociągi. Dzięki podpisanym umowom lepszy dostęp do kolei będą mieć również mieszkańcy południowych dzielnic Katowic. Jak podaje spółka P K P Polskie Linie Kolejowe, umowy dotyczą opracowania dokumentacji projektowej wraz z pełnieniem nadzoru autorskiego dla projektów. Dzięki odbudowie linii kolejowej mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju zyskają szybkie i wygodne połączenie z Katowicami, zapowiadają kolejarze. Szacowany czas podróży między tymi miastami wyniesie około siedemdziesiąt dwie minut. Liczące około osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców Jastrzębie-Zdrój od dwa tysiące pierwszego roku jest największym miastem w Polsce pozbawionym dostępu do kolei.
Po pierwsze, koleją pojedziemy w Polsce nawet sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, gdzie według kodeksu drogowego u nas w kraju żadnym pojazdem nie pojedziemy szybciej niż
Ja osobiście jestem fanem podróży koleją i serio wolę te podróże od samochodów. P K P, Polskie Linie Kolejowe S A zdecydowały, że już czas na to, żeby Jastrzębie-Zdrój, największe polskie miasto bez dostępu do kolei, miało ten dostęp do kolei. No i to jest ważne, to ważna inwestycja, która ma poprawić dostępność do transportu kolejowego w województwie śląskim. A co za tym idzie, poprawić jakość życia wielu ludzi. No i spoko, nie ma tu raczej się czego doszukiwać, jakieś gry pod wybory. Mimo że to jest dokładnie gra pod wybory, bo dlaczego akurat teraz otwierają to miejsce, a nie rok temu albo za rok?